Siema, siema, z tej strony ProsLaVo i witam was w trzecim odcinku naszej serii Deszczowa Kraina. Dzisiaj w nieco okrojonym składzie, ale są ze mną TehuPL
Siema.
i SmokerPL.
Witam, witam.
I jak już wiecie, Tehu jest tutaj nowy u nas i on się wybudował tam zamek, który dzisiaj w dzisiejszym odcinku jest zaplanowany obejrzeć zamek.
Wybudowałem sobie zamek.
Tam se wybudowałem taki mój domek, bo z Happensem się trochę pokłóciliśmy i farmę Happensa kilkupoziomową, tylko wyjdę z trzciny cukrowej. Trzciny.
Jeszcze tutaj zrobił dla zwierząt farmę.
Tak, właśnie o niej mówię. Tak, jak już mówiłem, wykopaliśmy ze obsydian, znaczy Happens wykopał. Tu jest portal. Pójdziemy już, jak będzie pełen skład. Tak, trochę zimno, zrobiłem sobie takiego skina. Nie wiem, co on ma przedstawiać, ale to jest Minecraft. Dobra, to może najpierw chodźmy do farmy.
Okej.
Bez bliżej. Później Smoker łap. Chodź tu.
Co?
Perłę. Perłę niech każdy złapie, żeby się później przeteleportować. Dobra, okej. Tutaj pierwszy poziom świnki, krówki, owce, przepraszam.
<laughs> Krówki.
<laughs> Już wyrosły. Nie wiem, czy krówki są.
Krówki.
Tutaj Happens znalazł swoje wilki. Dosyć niedaleko. Tutaj kury. Dwie. No. Tutaj takie krówki i
Tu atrakcja, krowy grzybowe. Musiałem przejść bardzo daleko, żeby je znaleźć.
biom
Idziemy.
jest, z tego co ja pamiętam na kordach 700, Z750
Dobra, nie pamiętasz kordów.
X chyba 90, z tego co nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale gdzieś tak. Dobra, to teraz się przeteleportujemy tam.
<laughs> Ruszymy teraz do mojej zamku.
Dobra, robimy.
A nie, najpierw, no to wyuszamicie. A ja pokażę tutaj, o.
ProsLaVo, where are you?
Dlaczego mam tak mało zbroi? Ja mam pełną całą. Nie mam całej, tylko mam kilka i pół.
Bo jestem królem.
Okej, a więc prowadź Tehu, tylko nie za szybko, bo mogę nie nadążyć.
Więc w sumie jestem teraz głodny, więc chodźmy do jadalni.
O.
Nie zapomniałeś o czymś?
Wow.
Ktoś ci pomagał.
Pajączek.
A właśnie, ja mu...
Tak, pomagał mi przy budowie ProsLaVo i Smoker. Bardzo im za to dziękuję. To nie jest...
Nie ma ciasta. <laughs>
Wiecie, jak się napiekłem? No więc to jest jadalnia, taka prowizoryczna. Jeszcze tu będą obrazy. Tu jest kuchnia.
No ale zainwestowałbyś w prowiant.
Teraz zejdziemy niżej. Prowiant tutaj trzymam w spichlerzu genialnym.
Nie widzę.
Tutaj.
O, stejki. Oho.
Ej, komu tak trzeszczy?
Nie wiem, nie mi, ale to się... Drugi portal? What the fuck?
Tutaj jest mój portal do domu. Co jest?
Dobra, nic, dalej, zwiedzaj, dawaj dalej.
Trzeszczy mi? Mikro?
Nie, nie. Zbierałeś coś obsydianu, jak ja nie grałem?
No, zbierałem troszeczkę.
A ogólnie to...
No więc wyjdźmy teraz z jadalni. Chodźmy teraz do holu.
Hol.
No i teraz poczekamy jeszcze na tą świnkę, która się tu zagubiła, ProsLaVo. Która mnie dzisiaj bardzo wkurzyła.
No. B.
Tutaj będzie pokój alchemika, jeszcze nie byliśmy w neterze i nie mamy blaze rodów, ale tutaj będzie ogólnie pokój alchemika. A teraz po drugiej stronie jest biblioteka. Chodź, ProsLaVo.
O, I like it.
No więc ProsLaVo, wybierz niebieską pigułkę albo czerwoną.
Wezmę obie. Uuuu.
No więc tutaj jest stół do zaklinania, taki pokój.
Teraz cię zamknę.
Też.
Hihi.
Zdążyłem uciec.
Dobra, whatever. Teraz pójdziemy na górę, tak trochę się... Nie, dobra, nie będę marnował moich perł. Niestety, Edek nie żyje. Niechcący go zabiłem.
Poniósł śmierć męczeńską. Tutaj jest moja sypialnia. Łoże.
Moja!
Co? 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 Nigdy! To jest tylko i wyłącznie moja sypialnia. Cóż ci się dzieje, smokerze?
Zajęte, nie?
A!
<laughs> Fu!
Uciekaj!
Fu!
Masz perełko, podetnij się.
Wiecie co jest? <laughs>
Weź, nie przychodź tutaj więcej.
Okej, już załatwione. <laughs>
No i w sumie to tyle w tego zameczku. Niewiele, ale... Smoker!
Musiałem to zrobić.
<laughs> Jesteś chory na umyśle. Smoker! Smoker, chodź tutaj pod balkon. Chodź, chodź, chodź.
No.
No chodź, chodź. Chodź, chodź, coś ci pokażę.
Uff, złamałem kość! Otwarte złamanie!
<laughs> Ja to naprawię.
Czekaj. Wyprostuję.
A!
Wyprostuję.
A! Nie zabijajmy Slawą o 40 level.
O, to dobra.
Daj mi ten, ej. Daj mi perłę.
No więc to w sumie tyle w tym odcinku. Niewiele mieliśmy do pokazania.
Ła.
O! Deszczowa kraina znowu.
Tak.
O wow, gdzie ja jestem?
O, już przestało padać.
To jest dość krótki odcinek coś.
No jeszcze trochę tutaj sobie porozmawiamy.
Powieprzymy tak słabo.
Tak ogólnie to...
Smokerowi mam powyginać ręce w drugiej stronie, więc nie wiem, czy zagra w następnym odcinku.
<laughs> Nie wnikać.
Wow.
Hapensowi zresztą też. <laughs> Dlatego może go tutaj nie ma z nami.
Nie, ja chciałem się tylko dowiedzieć, czy zostało coś z moich diaksów. Tam widzę, lansujecie w tym, w zbrojach. Nie wiadomo w czym.
A Smoker ma taki kilof, że dwa diaksy wypadają z jednego shitu.
Tak?
Właśnie. No no. 35 level na to poszedł.
To może ja ci zrobię blok diaksowy i wypadnie zamiast 9 13.
Nie, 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 nie.
Nie, nie wypadł, próbowaliśmy już.
To tylko z tych zwykłych.
Ale fajne, jak się nazywa?
No, kill off.
Kilof.
Nie, nazwa tego ulepszenia.
Unbreaking na 3.
To jest niezniszczalność.
Mam Unbreaking.
Effective na 3.
Ja mam Unbreaking 2, efektywność na 2.
Coś jeszcze. Nie pamiętam co.
I miecz mam no
A ja nie mam zaklętego. Ale Slawo zaraz zginie.
Tak?
Wyłącz kamerę.
Nie, dlaczego?
<laughs> Ej, Smoker, chodź ze mną jeszcze na chwilę. Gdzie jesteś?
Chodniczek robię.
Smoker.
Chodnik robię.
To chodź za mną. O Boże, HP tyle miał tych psów. A nie. To twoje, Slawo, miałeś sprzątnąć 4 psy.
Nie, nie szkoda.
Czy tam...
To jest mój Reksio, Alfons, Edek i Zdzisiek.
Wiecie co jest niesamowite?
Ej, wiesz, że masz lokatora w twojej stodole jest lokator.
Teraz zostaw go. Tak wspominając to kiedyś mój dobry znajomy na lekcji nazwał gumkę sobie Alfons. I środek lekcji krzyczy: kurde, spadł mój Alfons.
<laughs> Ależ to był wyborny żart. Prawie się najadłem.
Nie wyszło coś ci.
Nie, nie.
Coś nie wyszło chyba.
No nie. Nie zrozumieliście. Tego sobie nie będzie.
Znam, że się nikt nie zrozumiał. Jeżeli nie zrozumieliście tego żartu, dajcie łapkę w górę.
<laughs>
<laughs>
Ale Techu, szasas. A, trafiłem.
Kto do mnie strzela?
Ukryty snajper. Smoker.
Uć, uć. Chodź tutaj.
Ujeb, jeb, jeb. Czekać!
Pewnie, kalec się sam. <laughs> Ja tylko będę za tobą <laughs>
<laughs>
To było takie świetne.
Jaki fail.
No.
Ej, Smoker, chodź do mną. I ty też, Slavo. Będziesz kamerzystą z trudnych spraw, a ja będę Dariuszem.
Spadaj.
<laughs>
Gdzie ja zginąłem? Śmiercią umarłem.
Tak w ogóle to zbieramy już TNT na nasz taki projekt. Nie wiemy dokładnie kiedy ukaże się filmik z tego projektu, ale jeżeli nazbieramy wystarczająco dużo TNT po to, żeby wykonać ten projekt, to <laughs> na pewno wam to pokażemy.
Właśnie! Ale będzie na pewno fajnie.
I wybuchowo.
O, siema. Będzie wybuchowo.
Posuń się.
Zaraz się posunę.
Posuń się, Slavo.
No, co ty robisz?
Przestań, przestań, mam 400 level, 400 level, pół serca. Nie rób mi tego więcej. Chcesz, żebym dostał zawału?
Nie.
Dobra, w sumie zaklnę sobie teraz ten kill-off. Pożyczę się diaksów od ciebie, Slawuś.
Okej.
Ja tu jedyny normalnie nic nie mówię.
Chodźcie, zaklniemy razem kill-off.
Posuńcie się ode mnie, ja tu robię.
Nie będziemy się posuwać. Ale gdzie ty to zaklinasz?
U siebie, bo tam mam pokój do zaklinania, który jest pełny książek. I to daje bonus do zaklinania.
A, coś mnie bije.
Ej, no Slavo pało.
40 level!
Daj mi kulkę, bo muszę iść zaklnąć.
Nie dam ci kulki.
Serio się... Slavo, serio się mówię.
I boom headshot. I boom headshot.
Co za pała.
Śmieję, matko. Jakie ja mam głosy.
Zostaw mnie!
Kurde, mi się wszystko dzisiaj myli.
Hehe.
Tak cię złapę. Zniknąłeś mi z radaru, ale i tak cię złapę.
Serio myślisz, że mnie złapiesz?
Tak, tak myślę. A jak cię złapię, to co? Aha, dostałeś. Gdzie uciekłeś? Dobra, mniejsza, nie będę się bawił w to kupę. W ogóle zmarnujemy dzisiaj wszystkie perły, ale to nic.
Twoja wina.
Trudno, ja już. Ej, Smoker, bo coś ci fajnego zielonego lata po dachu domu. <laughs>
Wyjdź mi stąd!
To jest apartamentowiec.
Jeszcze mam łuk.
No więc to by chyba było na tyle z tego dzisiejszego odcinka. Trochę takiego chorego.
Chodź. Tu jestem!
Trafię, trafię go!
Au!
No trafię go!
Tu możesz buchnąć, o.
Ach, nie.
Super! Ulepszyłem kilof na 36 level i dostałem niełamliwość 3. No chyba się załamię.
Jaki burak.
<laughs>
Tylko?
Tak, tylko.
Ja miałem 35 i miałem taki zarąbisty mi się trafił.
Ej, da się to czarować?
Tak, da się czarować lawą.
Nie pytam się, czy da się, tylko czy da się zaczarować.
Ej, Smoker. Smoker, widzisz tego tam? Sławo?
Fire Protection. A jestem...
Chodź, rzucimy się na nią, bo ma perły.
Wcale tego nie słyszał pewnie.
O Boże, ale ci burak. Nie znasz się na żartach. Czyk, czyk. <laughs> Dobra, SlaVo, ten odcinek bo trochę długi wyjdzie, a w sumie nie ma w co oglądać.
Trafisz mnie z drabinki, ty kretynie.
Co za człowiek. No, strzelbem. Jestem zwinny. Jestem zwinny.
Nie jesteś.
I jestem.
<laughs> No weź.
Au. Czekaj chwilę. Zaraz ci coś zrobię. Say hello to my friend.
What? What ty gnoju. Dobra, to by... Dobra, koniec, już koniec.
Jestem snajperem! Ma to certyfikaty 4. Uduś się tam, szmat.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i hej!